Dzień dobry Państwu. Ja pojawiam się jako nie naukowiec, ale jako aktywista, jako inicjator uznania rzeki Odry za osobę prawną. Humilocen? Tak? Tak więc bardzo spodobało mi się to określenie. Tak, jakaś alternatywa dla antropocenu. A chcę się odwołać do jednego slajdu, który tutaj padł, na którym było napisane, że możemy nieco spowolnić proces i że problemem nie jest samo oddziaływanie człowieka na środowisko, ale tempo tego oddziaływania i na pewno tempo jest problemem, ale ja chcę się odwołać, że ja się nie zgadzam z tym stwierdzeniem, że problemem uważam jest oddziaływanie człowieka na środowisko z taką świadomością i zachowaniem rozsądku, że bez względu na to, jaką dietę stosuję, jak bardzo jestem albo wydaje mi się uduchowiony i bez względu na to, jaką dietę stosuję, to każdy z nas zjada, niszczy i będzie niszczył, żeby żyć, że to jest niezbędna część mojego bycia tutaj, ale uważam, że to, jak traktuję środowisko, jest problemem. Czyli nie to, że zjadam, tylko jak zjadam, jak zabieram. Coś tutaj mi jest. Trochę będę pokazywał Państwu zdjęcia jako tło z manifestacji we Wrocławiu i chcę zacząć od traumy. Powiedzieć o tym, że trauma, która jest wyrządzona mamie, która utrzymuje dziecko przy życiu, wpływa też na to dziecko. Jeśli traumą jest przemoc utrwalona, wielokrotnie powtarzana, a wręcz codzienna, to powoduje, że trauma staje się głęboko wewnętrznym doświadczeniem, które zniekształca rzeczywistość. Jeśli dodatkowo ta trauma dotyczy kolejnych pokoleń, może zostać uznana za normę, za zjawisko, które jest akceptowalne. Jeśli dodatkowo kultura, społeczeństwo, polityka, rodzina, nauka uzna przemoc za normalną czy naturalną, to nie uczyni przemocy normalną czy naturalną. To dalej będzie narzędziem opresji i traumy. Dr Gabor Mate w książce Mit Normalności pisze, że zanim staniemy się twórcami naszego środowiska, to jesteśmy jego tworami. I pewnie większość z Państwa, tak jak ja, dorastała w środowisku pełnym traumy, czy też przyzwoleniem na traumę wyrządzoną ziemi, zwierzętom, roślinom, rzece, wodzie, od których nie jesteśmy oddzieleni. A zarazem rozpoznanie traumy jako wewnętrznego doświadczenia, a nie tego, co się nam wydarza i przychodzi z zewnątrz, jest ogromną szansą. Ja o tej szansy chcę Państwu opowiedzieć. I tu chciałbym przeczytać cytat z Mitu Normalności.
Postrzeganie traumy jako procesu wewnętrznego daje nam jakże potrzebną sprawczość. Jeżeli potraktujemy traumę jako czynnik zewnętrzny, coś, co się nam przydarza lub wokół nas dzieje, stanie się ona odpryskiem historii, którego nigdy nie zdołamy usunąć. Jeżeli zaś dla odmiany uznamy, że do traumy doszło wewnątrz nas w wyniku tego, co się wydarzyło, w znaczeniu krzywdy lub odłączenia, uzdrowienie i ponowne połączenie staje się realnymi możliwościami. Słownik języka polskiego definiuje mamę jako kobietę, która urodziła, jako samicę zwierzęcia mającą potomstwo, ale też jako przedmiot główny, nadrzędny lub wzorcowy w stosunku do innego tego typu przedmiotów. A w końcu czwarta definicja mamy to jest źródło czegoś. Więc nauka pozwala nam powiedzieć, że Ziemia to mama. Nie będzie nadużyciem użyć tego zwrotu. Hipoteza Gai nie jest dla mnie hipotezą. Uznanie mamy za Ziemię i Ziemię za mamę w świecie nauki może brzmieć jak taka ckliwa metafora, ale to nauka bezdyskusyjnie nam udowadnia, że zależność ludzkiego zdrowia od tlenu, od ziemi, od pokarmu, od grawitacji, od czystej wody istnieje. Ziemia jest miejscem naszych narodzin. Ja troszkę ponad 20 lat temu tutaj w Poznaniu jako student UAM-u odbywałem praktyki na oddziale położnictwa i pamiętam, jak wiele warunków trzeba było wejść, jak wiele warunków trzeba było spełnić, żeby wejść na oddział położnictwa. Odpowiedni strój, przepustki. Pamiętam czystość na tym oddziale położnictwa. To była taka dbałość, czasami może przesadzona, czasami niedopatrzona, ale jednak miejsce szczególne, miejsce narodzin człowieka. Ziemia jest miejscem narodzin. Rzeka jest miejscem narodzin. Rzeka jest tym samym dla ryb, małż, ślimaków i milionów innych stworzeń, czym wody płodowe były dla każdej osoby, która jest tutaj na tej sali. Dokładnie tym samym. I nie mówię o tym po to, żeby spróbować wywołać coś na kształt poczucia winy, czy poczucia się gorszym lub lepszym, bo w ogóle nie o tym jest ta opowieść. Ona znowu stawia mnie jako człowieka w centrum, ale o to, żeby opowiedzieć trochę o narracji, której potrzebujemy, a potrzebujemy nowej narracji. Każdy krok stawiany na ziemi w swoim życiu naprawdę się zmieni, jeśli dojdzie do takiego wewnętrznego, autentycznego rozpoznania, że ja teraz idę przez miejsce narodzin. Bo to się wydarza, że obok mnie pozaludzkie rodzą się cały czas. Jeśli uznamy, że zwłaszcza od czasów rewolucji przemysłowej Ziemia doświadcza traumy, jeśli spróbujemy zabawić się z umysłem, czy możemy powiedzieć i przyzwolić sobie, żeby powiedzieć, że Ziemia doświadcza traumy, to my jako dzieci naszej mamy, pokolenie za pokoleniem, prawdopodobnie przywykliśmy do traumy, traktując ją jako naturalną, a czasami, co brzmi również z wielu opowieści naukowych, jako niezbędną.
Niekiedy jedynym wyjściem zdaje się być wyparcie, zerwanie więzi, ale też zmiana słownika na przykład na obiektywny, na naukowy, na określający korzyści i straty. I wtedy język nie określa mamy mamą, tylko czyni z niej przedmiot. Co może wydawać się, a wręcz jest zrozumiałe, jeśli przychodzimy na świat i obserwujemy, że przez wielu mama traktowana jest jak przedmiot. Długotrwały stan zagrożenia, niepewności w połączeniu z przebywaniem w zatrutym środowisku, jak potwierdza szereg współczesnych badań, przyczynia się do wzrostu zachorowań na szereg chorób cywilizacyjnych, współcześnie cywilizacyjnych i autoimmunologicznych i nasilenia objawów psychosomatycznych, ale też chorób psychicznych. Wśród rdzennej społeczności Kanady przed kolonizacją nie występowały choroby autoimmunologiczne lub występowały sporadycznie. Obecnie rdzenne Kanadyjki są sześciokrotnie bardziej narażone na zapalenie stawów niż pozostała ludność kraju. Podobnie jest u nas w Europie, w Ameryce Północnej, w kulturze Zachodu, w której przybywa zachorowania na różnego rodzaju choroby cywilizacyjne i psychiczne. Pierwszym krokiem, często pierwszym krokiem do wyjścia z traumy bywa jej uznanie, rozpoznanie. W wyniku naszych działań kolonizacyjnych wobec rzeki Odry podczas katastrofy z 2022 roku zginęło 3 miliony 300 tysięcy ryb, 65 milionów małży, 147 milionów ślimaków i miliony innych stworzeń, a sama rzeka, jak Państwo wiecie, stanęła na granicy przetrwania. Ciała martwych zwierząt oszacowano na 1 milion 650 tysięcy ton. I w przekazach medialnych, również często naukowych, podaje się właśnie te informacje, czyli podaje się ciała martwych ryb. Jest takie przyzwolenie, żeby ciała rzecznych stworzeń podawać w kilogramach. Zmieniłoby się w naszej głowie coś, gdybyśmy powiedzieli o 650 tonach martwych psów, krów czy ludzi. Więc nie mamy takiego przyzwolenia na to, żeby niektóre ciała w ten sposób mierzyć. I większość tych zwierząt niestety umierała w cierpieniu wskutek działań człowieka. I chociaż dla wielu z nas katastrofa była zaskoczeniem i wywołała słuszne oburzenie, to już w 1999 roku Narodowa Izba Kontroli opublikowała raport dotyczący ogromnego ładunku soli, który trafia do rzek. W raportach naukowych dotyczących rzeki Odry można przeczytać, i to takich dobrych raportach, które ja szanuję i cenię, można przeczytać na przykład o zrównoważonym odprowadzaniu ścieków do rzeki. To jest cytat. To znaczy, że szereg naszych umysłów naprawdę wierzy, że istnieje zrównoważone zatruwanie, zrównoważone zabijanie rzeki, co prawdopodobnie nie dziwi albo nie powinno dziwić, bo każdego dnia w naszym kraju defekujemy do wody, która jest zdatna do picia.
A około ponad, niektórzy mówią 40% ludzi na naszej planecie nie ma dostępu do wody zdatnej do picia. My jesteśmy w Polsce w tym miejscu, jesteśmy dziećmi mamy, która doświadcza traumy. Jesteśmy dziećmi w związku z tym doświadczającymi traumy, ponieważ trwa masowe wymieranie gatunków i ten język, o którym pani mówiła, kryzys klimatyczny, którego jedną z głównych przyczyn jest kryzys wyobraźni. Zdaniem literaturoznawcy profesora Marka Oziewicza, kryzysem wyobraźni dotknięta jest rzesza twórczyń i twórców. W takim serialu jak The Last of Us, Mad Maxie, Igrzyskach Śmierci, ale też nawet trylogii Margaret Atwood, Mad Maxie, zanurzamy się w postapokaliptyczny świat zrujnowany przez ludzi. Tam nieliczni walczą o wolność, dominuje chciwość i siła i gwałt. W obrazach przyszłej zagłady, w szeregu filmach, takich jak Interstellar, ale też ogromnej ilości literatury fikcyjnej, ważny jest bardzo los człowieka i jego krewnych. Rzeka, ginące gatunki, zwierzę, roślina jest tłem. Bardzo rzadko drugo-, trzecioplanową bohaterką, bohaterem. Profesor Oziewicz powiedział tak. Utwory postapokaliptyczne wykorzystują emocje zakorzenione w starych, przedrefleksyjnych mechanizmach działania naszego mózgu, więc są ekscytujące jako opowieści, ale odbierają nam poczucie sprawczości wobec naszej przyszłości. I profesor dodał, że jeśli ponosimy odpowiedzialność wyłącznie za siebie, to brakuje nam podstawy moralnej, by zatrzymać dewastację planety. Ja nie mam wątpliwości, że Ziemia sobie poradzi. Jasne, że tak, ale nie jesteśmy tu sami. Więc ma znaczenie, jak traktuję tą, która na przykład odchodzi, a jest bliską mi osobą. Inicjatywa uznania rzeki Odry za osobę prawną nie powstała, chcę powiedzieć, z takiej potrzeby odpowiedzi na kryzys wyobraźni wśród twórczyń, twórców, ludzi nauki, polityki, ale okazało się, że wyraźnie na ten kryzys odpowiada. W trwającym kryzysie klimatycznym potrzebna jest zarówno profesjonalna ochrona natury, której jesteśmy częścią, jak i nowa narracja, uczciwa opowieść o otaczającym nas świecie. I aby ta narracja nie była antropocentryczna, musi pozostawić sobie miejsce na pozaludzki język. Brak naszego zrozumienia języka zwierząt, roślin czy rzeki nie zwalnia nas z uznania, że zwierzęta, rośliny i rzeki posiadają swoją zdolność do komunikacji, porozumiewania się. Uczciwa opowieść o świecie, a nauka lubi uczciwe opowieści i serwuje je bardzo często. Uczciwa opowieść o świecie i działania na jego rzecz oznacza pozostawienie w spokoju chociaż części dzikiej natury, tak żeby ta mogła wydarzać się w swoim rytmie i mówić głosem, którego uczymy się cały czas rozpoznawać.
Wciąż zdarzają się publiczne debaty dotyczące praw kobiet, w których mówią sami mężczyźni. Pamiętamy pewnie z historii debaty białych dotyczące praw osób czarnoskórych. Obecnie w Polsce trwa debata nad losem rzek, nie tylko Odry, ale głównie Odry. I taka debata bez uwzględnienia głosu tych, którzy mówią w jej imieniu, bardzo przypomina debatę dotyczącą losu kobiet, w której głos zabierają sami mężczyźni, albo losu osób czarnoskórych, w której mówią biali. Ale jak udzielić głosu rzece, żeby było to uczciwe? Ja zapytałem o to rzekę, zapytałem jej ducha, bez względu na to, co Państwo o tym myślicie. Mam taką przyjemność pracować z ludźmi, którzy rozmawiają z rzekami i słyszą, co one mówią. Powiem Państwu, co powiedziała mi rzeka. Powiedziała mi, że w jej imieniu mogą mówić tylko ci, którzy nic od niej nie chcą. Tak powiedziała rzeka. Ci, którzy nie chcą jej wykorzystać. A więc to już tu wybrzmiało, że ważne pytanie wcale nie brzmi, jak uratować rzeki i pytanie nie brzmi, jakie technologie są nam potrzebne, żeby powstrzymać kryzys klimatyczny. To pytanie to jest czasami zabawa współczesnego umysłu, zabawa umysłu, który jest zafascynowany technologią albo nauką, która służy wyłącznie człowiekowi. Jeśli taka nauka traci oparcie w tym, co utrzymuje człowieka przy życiu, czyli jeśli traci oparcie w zależności człowieka od ziemi, powietrza, ognia i wody, to staje się martwa. Pytanie raczej brzmi, czy jesteśmy w stanie gotowi podzielić się przywilejami jako najbardziej dominujący gatunek na naszej planecie. Pytanie o to, czy uznać rzekę za osobę prawną, jest pytaniem, czy chcemy czystej rzeki. Czy jesteśmy gotowi chociaż jedną rzekę w Polsce uznać za osobę. Rozwiązania dotyczące ochrony rzek już naprawdę posiadamy. Wiemy o tym dobrze, upraszczając, wystarczy pozostawić w spokoju rzekę. I jak najbardziej warto inwestować i trzeba w narzędzia służące oczyszczaniu ścieków, odsalaniu solanki spuszczanej do rzeki przez kopalnię. Ale żeby ochronić rzekę, trzeba zadać sobie pytanie, kim, czym jest rzeka. Ta, która utrzymuje przy życiu i ta, która rodzi, ta, w której się rodzi, ta, która bardzo przypomina rzeki płodowe. Można zacząć od tego, że z rzeką w sensie dosłownym, zbadanym naukowo łączy mnie woda i w niej, i we mnie tej wody jest najwięcej. Ja nie mam osobiście wątpliwości, że rzeka jest osobą, jest kimś więcej niż osoba, przekracza to słowo. Osoba ludzka, która nie może zabrać głosu w swojej sprawie, bo jest na przykład nieprzytomna, niepełnosprawna, nieletnia, pozostaje osobą, którą prawo ma obowiązek chronić. A zatem o uznaniu za osobę nie decyduje bycie człowiekiem, a nawet możliwość formułowania logicznych czy w ogóle jakichkolwiek słów. Osoba może być prawna i może być fizyczna. Osobą jest człowiek, osobą jest też postać, która występuje w utworze literackim. Istnieje też osoba duchowa, duchowna. Dla wyznawców Kościoła katolickiego istnieje również osoba boska, która jest w trzech osobach i mamy na to zgodę.
Tomasz z Akwinu powiedział, że osoba oznacza coś najdoskonalszego w całej naturze, mianowicie to, co bytuje samoistnie w rozumnej naturze. Jego definicja pasuje zarówno do człowieka, jak i do rzeki. I co jest istotne, w Polsce tysiące spółek, korporacji, fundacji, stowarzyszeń posiada osobowość prawną. Każda z tych spółek posiada lepszą ochronę niż jakakolwiek część dzikiej natury. By powołać osobę prawną, wiem, bo niedawno zakładałem fundację, 7 dni, wszystko można zrobić online i osoba prawna jest powołana do życia. Dla nas, dla ludzi. Mamy takie narzędzia. Te regulacje, łatwe, proste dla człowieka, to jest opowieść o traumie. O zerwanej więzi z mamą ziemią. Ja świadomie używam tego słowa, bo tak też myślę i tak sobie idę przez życie, myśląc, że to mama ziemia, nie po to, żeby się, myślę, wzruszać czy rozczulać. Wiem, że to słowo jest trochę niewygodne, bo musi mnie skonfrontować z tym, że też jestem tym, który odbiera życie, idąc przez to życie. Ale tak o niej myślę, bo tu się urodziłem, stąd jestem. No więc Odra jest dla mnie siostrą. Ja osobiście potrzebuję głosów, które mówią w imieniu rzeki tym najprostszym językiem, który jest językiem zrozumiałym przez nas. Jest też samorządną osobą. To jest kolejny warunek uznania przez prawo kogoś za osobę. Samorządność. Na mapach niektórych to było widać, jak rzeka meandruje i zmienia miejsce. Rzeka jest samorządna. 98,9% polskich rzek nie spełnia kryteriów dobrego stanu wyznaczonego ramową dyrektywą wodną. 98,9%. My jako plemię Odry podejmujemy działania na rzecz Odry ze świadomością, że są to działania w imieniu wszystkich rzek i natury jako takiej. Dlaczego Odra, a nie inna rzeka? Tu nie mam dobrej odpowiedzi, tylko subiektywne, dlatego że Odra stanęła na progu śmierci. To jest trochę takie pytanie, dlaczego pomóc osobie, która cierpi, tej, która choruje, czy zareagować na przemoc, którą słyszymy za ścianą. Apel o uznanie Odry, to jest źródło Odry, które Państwo widzicie na zdjęciu, do tej pory poparło ponad 14 tysięcy ludzi w Polsce. W czerwcu zakończył się marsz organizowany przez plemię Odry i formalnie moją Fundację Szamanizmu. To był Marsz dla Odry. Zaczęliśmy w Czechach, właśnie w tym miejscu, u źródła, z którego można było pić, co ważne, wodę. Tu można jeszcze było pić z Odry. A skończyliśmy tam, gdzie Odra łączy się z większą wodą. Marsz trwał 44 dni. Łącznie przeszliśmy 937 kilometrów. Na marsz oficjalnie zapisały się 233 osoby, ale udział wzięło znacznie więcej. I dlaczego marsz? To, żeby było jasność, to też było zlecenie od rzeki, od ducha rzeki, bo to jest tak, że gdy w rodzinie, w grupie, w społeczności, w plemieniu jedna z osób zostaje skrzywdzona, poturbowana, zgwałcona, nadużyta, to z jednej strony nie możemy zrobić wiele, prawie nic, a z drugiej strony możemy zrobić bardzo dużo, czyli być przy tej osobie.
Przy tym kimś, kto potrzebuje pomocy. A więc podjęliśmy decyzję, że będziemy towarzyszyć jej od miejsca, w którym się rodzi, do miejsca, w którym łączy się z większą wodą. To głębokie rozpoznanie, czym jest obecność przy rzece, która cierpi samo w sobie, jest jakąś odpowiedzią na to, jak musi zmienić się świat, by zachować bioróżnorodność. Bo naprawdę ma znaczenie, czy jestem przy osobie, która cierpi. Osoby, które brały udział w marszu, pytaliśmy o to, dlaczego to robią. Motywacje były bardzo różne, nie będę cytował wszystkie nie, ale wiele mam tych odpowiedzi i twarzy na stronie osobaodra.pl. Tam można poczytać, dlaczego ktoś wziął udział w marszu. Ja chciałbym tylko Państwu zacytować jedną odpowiedź pani Wiolety Michałek. Nigdy na żywo nie spotkałem. Tutaj jest na zdjęciu, bo powiedziała bardzo krótko i to jest cytat. Pani Wioleta powiedziała: idę w marszu dla Odry, bo jestem osobą tak jak ona. 1 stycznia 2024 ruszamy z nową akcją, chcę od razu powiedzieć. To będzie maraton opowieści dla Odry, 50 dni, 50 opowieści, jeden dzień to jedno wydarzenie. W 2017 roku rzeka Wanganui w Nowej Zelandii jako pierwsza rzeka świata została uznana za osobę prawną. Miałem przywilej poznać rzekę Wanganui osobiście, też zainspirować się działaniami plemienia Maori, które przez wiele lat mówiło o tym, że to jest ich przodkini, że to jest ich siostra. Oczywiście pierwszy odruch to był taki, że biali sędziowie wyśmiali ich, a później im się udało. Jestem przekonany, że inne rzeki dowiedziały się o tym. Obecnie w ponad 60 miejscach na świecie trwa próba rozpoznania części dzikiej natury jako osobę prawną. Okazało się też dla nas, też myślę, jako ludzi bardzo ważnego, że to po prostu jest możliwe, że w ludzkim świecie, że w świecie ludzkiego prawa jest możliwym uznać rzekę za osobę. My jako plemię Odry mamy tylko jeden postulat od samego początku. Chcemy uznania rzeki za osobę w świadomości i za osobę prawną. Obecnie w Polsce pracujemy raczej nad pierwszą tą częścią tego postulatu, ponieważ to ludzie kształtują prawo, a mądre prawo ewoluuje i się zmienia. Od nas też zależy ewolucja świadomości. Kierunki tej ewolucji na pewno określa nasz sposób traktowania ludzkich, pozaludzkich istot i naszego domu. Tej, od której zależymy, planety Ziemi. Przykład z Hiszpanii, 2022 rok, wrzesień, Słonowodna Laguna, Mar Menor. Tam 600 tysięcy osób powiedziało, że chce uznania laguny za osobę prawną i to się udało niecały rok temu. To też pokazuje, że takie działania mają sens i to jest trochę antidotum dla tych, którzy mówią, że to nie nasze prawo, prawo Nowej Zelandii, Kanady. Świetny film, który dzisiaj będziemy widzieć, pani Ewy, będzie o tym bardziej opowiadał, co w Kanadzie. No więc w Mar Menor udało się, bo 600 tysięcy ludzi powiedziało, że to jest osoba. I pierwsza część, pierwsza woda w Europie została uznana za osobę prawną.
Dla wielu osób ten pomysł uznania rzeki za osobę, szczególnie w Polsce czy w świecie zachodu, wydaje się nowy, ale to jest bardzo stary pomysł. To rdzenne ludy ziemi czynią tak od wieków. Rozpoznają ziemię, rzekę, drzewo, las jako żywe, posiadającą swojego ducha, taką, która zasługuje na szacunek. I czynią tak również tutaj, u nas, w tym miejscu, w którym jesteśmy. Tworzono tutaj święte gaje na długo przed rzymskokatolicką kolonizacją. We współpracy z profesorem Jerzym Bielukiem powstał pierwszy w Polsce projekt ustawy o uznaniu osobowości prawnej Odry. Krótki projekt, bo to dobra ustawa, nie ma tam kruczków, też do znalezienia na stronie osobaodra.pl w zakładce prawo, ale najważniejszy paragraf, artykuł 3 chcę Państwu przeczytać. Odra ma prawo do istnienia, do swobodnego przepływu, do naturalnej ewolucji jako ekosystem i pełnienia funkcji niezbędnych w ramach tego ekosystemu, do zachowania różnorodności biologicznej, do regeneracji swoich zasobów. Punkt drugi. Odra ma prawo do ochrony przed nieuprawnioną ingerencją, w szczególności prawo do wolności od zanieczyszczeń i prawo do odszkodowania za wyrządzone szkody. Po trzecie, zasoby Odry stanowią jej własność i Odra ma prawo do ochrony swojej własności zgodnie z przepisami kodeksu cywilnego. Działania, które będą podjęte od przyszłego roku na rzecz Odry, to też działania studiujących osób w szkole szamanizmu. Tam jest około 40 osób. Każda z tych osób wzięła na siebie zobowiązanie odbycia 160 godzin praktyk wolontariackich na rzecz dzikiej natury. Ponad połowa zdecydowała się działać na rzecz Odry, więc od 1 stycznia będzie trochę głośniej. Jeśli czujecie Państwo, to pozwalam sobie z tego miejsca poprosić o wsparcie w imieniu rzeki. Nieuznawanie rzeki za osobę, pozwolę sobie to powiedzieć, jest objawem uwewnętrznionej traumy, bo tak uważam. Brak rozpoznania wody jako żywej przy jednoczesnym rozumieniu, że woda jest niezbędna do życia i podtrzymuje życie, wskazuje na odłączenie, jako zaszło w tym, kim jestem. Rozszczepieniu człowieka od jego naturalnego środowiska, domu, jest objawem traumy. Uznanie Odry za osobę prawną jest jednym z wielu różnorodnych, niezbędnych kroków, które musimy podjąć, by zachować zdrowie, życie dla ludzkich, ale też pozaludzkich istnień. To też jest opowieść o nas, o naszej moralności. A na pewno powinniśmy to zrobić, jeśli nie dla nas, to dla rzeki i jej milionów mieszkańców. Szereg rzeczy również na tej stronie, które już się wydarzyły. Dziękuję.